Trwa przetarg na projekt i budowę obwodnicy Polic. Brakuje niektórych pozwoleń, a czasu jest mało. Do 18 sierpnia gmina Police czeka na oferty od firm zainteresowanych budową obwodnicy Polic. To przetarg w formule zaprojektuj i wybuduj. Wykonawca będzie musiał opracować dokumentację projektową, uzyskać zgody środowiskowe, a następnie wybudować drogę doprowadzającą ruch tranzytowy do zachodniego drogowego obejścia Szczecina. Police na to przedsięwzięcie otrzymały 245 milionów złotych z rządowego programu inwestycji strategicznych. Obwodnica ma prowadzić od ulicy Nadbrzeżnej przed wjazdem na osiedle Mścięcino do istniejącej drogi przy ulicy Przęsocińskiej, która zostanie powiększona o trzeci pas. Dwujezdniowy odcinek powstanie od wjazdu do Przęsocina w kierunku Siedlic aż do ulicy Tanowskiej. Na długości całej obwodnicy powstaną trzy ronda, ścieżki piesze i rowerowe, chodniki i jedno skrzyżowanie dwupoziomowe. Mimo rozpoczętego przetargu gmina Police wskazuje, że istotna w przebiegu obwodnicy Polic będzie decyzja wydana przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska w Szczecinie oraz ustalenia z Wodami Polskimi, Eneą i PKP. Przypomnijmy, że gmina Police musi zrealizować budowę obwodnicy do 2028 roku.